Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę wam coś pokazać, co zacząłem budować. No, zaraz tam przejdziemy, ale najpierw chciałem wam coś pokazać. Jakie mam zniżki u wieśniaków. No, nazywa się zombie, bo ten wieśniak, bo takiego miałem name taga i po prostu go tak nazwałem. Zobaczcie, jakie mam zniżki. Zabiłem go wieśniakiem parę razy i go leczyłem i jakie ładne zniżki. No. Z poprzedniego odcinka mam te bloki, nawet nie wiem, gdzie ja mam ten, bo musiałbym powiększyć magazyn, a no, na razie nie chce mi się. No to ja to sobie później zrobię. Na razie sobie gdzieś to jakiś, o tu schowam, tu, o. Pyk. Dobra. Niestety ten farmer, bo jak ktoś mu zabiorę stację roboczą. I teraz już coś nie chcę wziąć tej profesji, nie wiem dlaczego, właśnie po jakimś czasie dopiero bierze. A to jest ten wieśniak, kartograf, zombie, znaczy ten. Ja sobie z nim mapami, chciałem od niego mapy i go jakiś zombie zabił i po prostu muszę go uleczyć. No, za tak mało opatków jeden szmaragd, no naprawdę super to jest. Najlepsza jest u niego, u tego wieśniaka. Jedna sztabka żelaza za jeden szmaragd. A przecież wiecie, że ja mam farmę żelaza, no to mogę z nim handlować. Musiałbym więcej takich se sprowadzić, wtedy bym miał bardzo, bardzo dużo szmaragdów. I tak już mam bardzo dużo. Tego muszę parę razy pozabijać i będzie za jeden ten. No super. No tutaj diamentowe ten, a tutaj było też za jeden. No, jest dzwon. Jest dzwon odnawialny, to super. No. Tyle sobie farmiłem diamentowych tych. Łopaty to nie farmi. Ten diamentowe ten, diamentowe kilofy. No. Tyle, dużo, dużo książeczek mam tutaj, no. No to teraz przechodzimy... A, jeszcze wam pokażę, ile mam szmaragdów. Pyk. No, sporo, co? Dobra, teraz idę wam pokazać tutaj, co zacząłem budować. Znaczy jeszcze tutaj nic nie widać, bo i tak przecież nie da się zgadnąć, co to jest. To będzie biblioteka taka fajna. Na pewno coś jakoś ładnie zbuduję. Na pewno coś fajnie wymyślę, no. Właśnie to jest takie... Podoba mi się to wejście do tej biblioteki, takie z Deep Slate'u, cegieł z Deep Slate'u, no. Tutaj są latarenki. No, super, mi się naprawdę to podoba. A to jest magnetyt. Muszę iść po... Dobra, zresztą tutaj mam skrzynię endu. No, to jest sakwa. Nie wiem, czemu tutaj są te strzały. No. To jest magnetyt, patrzcie.
No, na przykład jak jestem tu, to mnie prowadzi do tego magnetytu. A jak jestem teraz, każe mi iść tutaj, no po prostu nacisnąłem na to. No widzicie, mogę nacisnąć i wtedy prowadzi mnie do tego i nie muszę kordów zapisywać, bo wtedy wezmę kompas i super to działa. No. Co jeszcze wam mogę pokazać? Może coś u góry się zmieniło? No zobaczymy, bo... A, wybudowałem tutaj farmę taka ten, co przepala itemy. Nie wiem, jak to nazwać. No dużo mi tutaj itemów może przepalać. Naprawdę fajna farma. Podoba mi się. O, fantom. Pyk. No chodź. O. Dobra, nie walczymy z nim, bo tak i tak przegra. No. To co jeszcze wam mogę pokazać? Może co? O, byłem w leśnej posiadłości. Się teraz wam pochwalę. I zdobyłem chyba 3 totemy. Tak. To jest to. To jest do mapa badacza lasów. Od tego wieśniaka właśnie mam. No, tutaj mam 3 totemy nieśmiertelności. Na razie ich nie będę używał. Bo żal mi właśnie ich ten stracić. Jeszcze zrobię farmę najazdów i będę miał tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. No. To jest taki datapack na główki, to jest Elder Guardian. Jak położę i na przykład ją zbiorę, to już nie ma jakby tej główki. Główka Steve'a czy tam Alex, no. Tyle mam netherite'u, złota trochę. O, ile mam diamentów? O, no sporo też. No. Dużą huzę też nafarmiłem. O. Na ten. Czas tych... Jak? Czas tych nacieków mam sporo. No. A skąd ja to mam? No, ja zaraz wam pokażę. No, tutaj jest ta farma nacieków. No ja sobie zbieram co jakiś czas. Siedzę sobie akurat tutaj, żeby się farmiło. A u góry jest woda i wtedy się tworzą te nacieki. No, bardzo super farma. No, przydadzą na pewno mi się. Planuję zrobić latającą wyspę i na pewno mi się przydadzą te nacieki i jeszcze te świecące liany. Naprawdę super to będzie się prezentować, mam nadzieję. No, zbuduję. Niedługo zacznę budować. No tylko gdzie? Gdzieś niedaleko tego miejsca, bo wtedy mam wszędzie wszystko blisko. No. Albo tutaj nad tym. No nie wiem. Albo nad wodą. Na pewno coś zbuduję ciekawego. Na przykład będę mógł zbudować gdzieś tutaj. Tak to super będzie się prezentować. No. O, ile już żółwi mam. Zobaczę, ile się nafarmiło.
Jak to się nazywało? Już nie pamiętam, ale chyba wszystko zebrałem. No, już się tutaj, zobaczcie, jak rozwinąłem wszystko. Dużo farm jest. Może jeszcze zrobić farmę mobów, żeby mieć bardzo dużo gunpowdera, bo tylko to potrzebuję. Może mięsa zombie, żeby handlować z wieśniakami. I jeszcze kości, jeszcze ten wełnę. No, naprawdę się przyda ta farma. Zbuduję gdzieś tak nad wodą i no, najlepiej będzie, no. To się z wami żegnam. No i cześć. A, jeszcze bym zapomniał. Zasubskrybujcie kanał i dajcie lajka, to będzie dla was więcej filmów. No. I chyba to miałem tylko do powiedzenia jeszcze. No, tylko tyle miałem do powiedzenia. To teraz mogę już się tak naprawdę pożegnać. Musiałem wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę przecież i subskrypcję, bo chcę zrobić pierwsze 1000 subów i wtedy naprawdę będę się bardzo cieszył. To wtedy będę miał motywację do nagrywania. No to teraz się żegnam.